Dzień dobry, witamy wszystkich. Albert Świdziński, Jacek Bartosiak, Strefa Zgniotu, kolejny odcinek. Dzisiaj, drodzy słuchacze i widzowie, poopowiadamy sobie i porozmawiamy o tym, czy jest możliwość wyjścia z tego pata z wojny na Ukrainie, czy jest możliwość jakiegokolwiek pokoju, czy struktura spraw umożliwia pokój i ewentualnie jaki, co by to oznaczało dla wszystkich, którzy są zaangażowani w tą wojnę. Zacznę może od tego stwierdzenia, które być może przełamie od razu <laughs> naszą rozmowę, że ja w tej chwili nie widzę warunków do pokoju, dlatego że nie ma możliwości uzgodnienia strukturalnych interesów wszystkich stron walczących czy zaangażowanych. Bowiem Rosja rozpoczęła tę wojnę z powodów systemowych, to znaczy nie była zadowolona ze swojego miejsca w świecie. To nie chodzi o roszczenia terytorialne jakieś partykularne, ani jakieś spory między zwaśnionymi sąsiadami, tylko o miejsce Rosji w świecie i wpływ jej na północną Eurazję, a na pewno na Europę. I jej żądanie zostało unieważnione sukcesami armii ukraińskiej i dla Rosji jest to sprawa być albo nie być. Jednocześnie, a zatem trudno wyobrazić sobie taką sytuację, że Rosja rezygnuje bez niczego z tej sytuacji, się wycofuje, to raz. Z drugiej strony trudno sobie wyobrazić też taką sytuację, że Rosja jest pobita w polu w pełni, że Ukraińcy odzyskują Krym i Donbas. Armia rosyjska jest kompletnie pobita i dokonuje się rozczłonkowania państwa rosyjskiego, co byłoby oczywiście idealnym zwycięstwem dla Polski i pewnie dla Ukraińców też.
Ale nie dla nikogo innego.
Ale zaraz o tym powiemy, ale nie dla nikogo innego. No i Rosjanie mają broń atomową i inni też nie są zainteresowani w tym. A zatem trudno tutaj oczekiwać takiego rozstrzygnięcia. Jeżeli z kolei trudno oczekiwać takiego rozstrzygnięcia, a zważywszy, że Ukraińcy nie mają sił prawdopodobnie na wiele lat, no to być może Zachód będzie przymuszał Ukrainę do jakichś koncesji terytorialnych w zamian za mgliste albo realne obietnice członkostwa w NATO i Unii. No ale czy Rosja to zaakceptowała? Bo to by z kolei anihilowało ten cel podstawowy pierwszy, czyli transformację systemu, żeby Rosja miała wpływ na sprawy europejskie, tak? I decydowała o europejskim rozwoju. A ta wojna w takim rozwiązaniu by uniemożliwiała. A zatem stawiam taką tezę, możemy ją rozwinąć szczegółowo, zresztą w następnych tygodniach będę często o tym pisał i mówił w Strategy Future, że każdy pokój jest w tej chwili niemożliwy. Strony muszą się dużo więcej zmucić, żeby próbować tego poszukać, ale możliwy jest rozejm, który będzie tylko tymczasową pierdyszką. Jakiś rozejm na jakimś status quo. Zwłaszcza rozejm będzie możliwy, jeżeli Zachód się zmęczy tymi dostawami. Ale drodzy Państwo, uważam, że będzie to tylko pierdyszka. Przerwa, jak pokój w Tyrży. I Polska w związku z tym, że siły ukraińskie mogą być zużyte, i skonsumowane staraniami do tego rozejmu, to przy następnym rozdaniu, zważywszy, że Rosjanie się nauczą lekcji, że Polska pomagała bardzo Ukrainie na wojnie, udostępniając terytorium, to tym razem w nowym rozdaniu, które może być zupełnie inne, za 3 lata, za 2, za 5, Rosja, no my będziemy wojną, tak? Bo nie starczy tych sił już Ukraińcom.
Mm.
Albercie?
No, tak jak zanim zaczęliśmy nagrywać, ja słuchałem, co Jacek proponuje, żebyśmy omówili i powiedziałem, że nie mam nic mądrego do powiedzenia i naprawdę nie mam zbyt wiele. Zastanawiam się, jak Stany by na to patrzyły, bo tak jak wydaje mi się, że system międzynarodowy, którego Stany do pewnego stopnia bronią, nie bronią go na zachodnim Pacyfiku w wymiarze gospodarczym, tylko aktywnie go atakują, ale tu w pewnym stopniu go bronią. Nie wydaje mi się, że on może wytrzymać zwycięstwo Rosji tutaj. A jeśli nie może go wytrzymać, to Stany mają może nie egzystencjalną, bo są rzeczy ważniejsze, takie jak niedopuszczenie do wymiany jądrowej na przykład, ale bardzo zasadniczy interes w tym, żeby nie pozwolić Rosji na osiągnięcie celów wojennych. Pytanie, czy Stany mogą zaakceptować pieredyszkę? Nie, jak długo.
Myślę, że mogą, ale wówczas postawią nacisk na nas, że musimy więcej wziąć odpowiedzialności.
Mhm.
I to jest bardzo ważne pytanie, bo mogą nas przymusić do sojuszu wojskowego z Ukrainą albo... No bo o co chodzi? Gdybym był Ukraińcem, nie zgodziłbym się na żaden rozejm, ani tym bardziej na pokój, bez twardych gwarancji bezpieczeństwa. Na te gwarancje bezpieczeństwa na pewno by się składał parasol atomowy USA, ale Amerykanie mogą być niechętni. Co najmniej Ukraińcy zażądają, żeby Polska była gwarantem nienaruszalności granic ustalonych nowym rozejmem, dlatego że bez terytorium Polski Ukraina nie jest w stanie prowadzić wojny. No i Polacy, chcąc nie chcąc, zostaną zaproszeni do stołu rozmów. Będą przy tym stole, podobnie jak sąsiedzi, jak Rumunia i prawdopodobnie Białoruś, nawet kontrolowana przez Rosjan. No Amerykanie na pewno będą, może Brytyjczycy. Do stołu będą chcieli się dopchać Niemcy, a już zwłaszcza Francuzi, bo się lubią dopychać nawet jak nie potrafią wpłynąć na przebieg. Ale oczywiście będą to robić pod hasłem, że Unia Europejska, tak? Więc to jest taki scenariusz, gdzie Polska będzie musiała wyjść spoza swojej dotychczasowej roli, tak? Bo pieredyszka będzie groziła później nam. A jednocześnie Ukraińcy moim zdaniem nie będą chcieli podpisać pokoju, będą woleli walkę, taką czy inną, i wciąganie zatem Zachodu, rozumiesz, Albercie, do tej wojny, bo już jak zostaną raz skwitowani jakimś rozejmem, to ten Zachód później może nie chcieć drugi raz wchodzić do tego. Tak więc bez twardych gwarancji bezpieczeństwa, w szczególności danych również przez Polskę, albo jakiegoś tworzenia nowej równowagi, tu nie widzę warunków na zgodę Ukraińców. I zwłaszcza gdy będą ponosili takie straty jak teraz.
Sure.
Czym więcej strat, tym mniejsza będzie wola, no bo będzie to zaprzepaszczenie. Bez wyraźnej klęski Ukrainy, bo to też jest możliwe, Ale wtedy no w ogóle cały konstruktywistyczny Zachód upada. Jeżeli Rosjanie narzucą swoją wolę, prawda, to ten system padnie.
To ten system, tak.
Zresztą moim zdaniem i tak padnie ten system.
Plus Stany tracą, Europa nie aż tak bardzo. Tak.
Bo trudno mi sobie wyobrazić, że Ukraina w obecnych warunkach odzyska Krym i Donbas, a Rosjanie zatem uzyskają jakieś koncesje terytorialne i jeszcze mają potencjał do ogłoszenia aneksji części Białorusi czy całej Białorusi, a zatem będą się objawiać jako zwycięzcy. No drodzy Państwo, tak jak była wojna północna, nikt nie pamięta, że przegrali pierwsze bitwy w tej trwającej 20 bodajże 1 lat wojnie i jak pod Narwą, ale wygrali pod Połtawą, tak? I Rosjanie mają taką pamięć, że nieważne jaki jest początek, ważne jaki jest koniec tej całej historii. A to dopiero jest początek. Zresztą gdy tutaj nasz zespół czyta analizy, Łukianow chyba ostatnio coś pisał, to oni sobie zdają sprawę, że spokojnie, to dopiero początek wojny systemowej o nowy ład światowy. Tak?
A gdyby myśleć o tym, jak może wyglądać pokój, zakładając parę rzeczy, tak? To znaczy na przykład, że nie ma możliwości, żeby Ukraina dołączyła do NATO i do Unii Europejskiej, że te gwarancje nie zostaną, że żadne gwarancje bezpieczeństwa wiążące, z wyjątkiem takich pustych, tak? Czy zupełnie niewiążących i niejasnych, nie zostaną im udzielone.
Musimy od razu sobie powiedzieć, że bo też rzadko to w Polsce jest mówione, że jak rozmawiamy z politykami na przykład, ale jesteśmy na jakichś konferencjach jako Strategy and Future, to widzimy, że oni absolutnie uważają, dobra, jest już wojna i trzeba ją po prostu wygrać. I to jest na takim poziomie banału, no bo co to znaczy wygrać tę wojnę? I zwróćcie uwagę, drodzy Państwo, że w debacie w internecie też tak jest, wygrać wojnę. Podczas gdy tymczasem wojna jest procesem politycznym. I jak Schelling pisał, jest przymusowymi negocjacjami, czy siłowymi negocjacjami, tak? I oczywiście, tak jak był Teheran, Jałta i prawda, to się wszystko działo. I sama będąc procesem politycznym będzie miała też wynik polityczny. A zatem Polska musi się zacząć ustosunkowywać do tego i mieć plany. No, teorię zwycięstwa opowiedziałem już, że optymalnie, tak? W ogóle rozpad Rosji. Ale co będzie, jak będzie mniej? Na przykład jeżeli Ukraina dostanie te gwarancje bezpieczeństwa, to czy Polska ich udzieli? I czy zaakceptujemy my, że nie będzie Krymu i Donbasu, a zatem Ukraina będzie państwem zmilitaryzowanym, które będzie czekało na kolejną odsłonę i będzie potrzebowało nas i czy my pomożemy, i czy weźmiemy udział w tej wojnie kolejnej. A zatem czy przygotujemy wojsko pod to? A zatem czy wojsko będzie szykowane, zarówno jeżeli chodzi o rozwinięcie, jak i, prawda, logistykę do operacji na wschodzie. Bo NATO też się przeformułuje. No albo z kolei zaakceptujemy, że Ukraina całkowicie przegrała, tak? I że Zachód przestał popierać. No musimy zastanowić się, jakie są dla nas korzystne scenariusze i działać w tym kierunku sami, nie czekając na całą wspólnotę Zachodu. Na przykład mieć własnych lisowczyków, być może podejmować decyzję o więcej sprzętu albo mniej sprzętu. Nie umiem teraz powiedzieć więcej czy mniej. Musimy mieć jakąś teorię naszego zwycięstwa, albo zwycięstwa Polski. No na pewno mogę powiedzieć, że w tej chwili teorią polską zwycięstwa jest Odzyskanie Krymu przez Ukraińców i Donbasu i rozpad armii rosyjskiej, w ogóle smuta rosyjska i co ważne, dokonana przez samych Ukraińców. Znaczy, żeby to Ukraińcy ponieśli koszty wygrania tej wojny. Tak?
Sure.
A byli od nas zależni poprzez dostawy sprzętu, przez terytorium i tak dalej. I żeby to się zrobiło bez naszego wysiłku. To jest optymalny plan wojny. I to już jest różnica od tego, że jak się dyskutuje w Polsce. No, ale musimy zdawać sobie sprawę, że w Stanach Zjednoczonych trwa debata na temat, co dać Rosji, żeby była zadowolona. Bo Rosjanie skutecznie, moim zdaniem, robią deterrence, czyli odstraszają, mówiąc ciągle o nuklearnym zagrożeniu i uniemożliwiają całościowe przekazanie broni nagle w całości na duże dystanse, tak, po to, żeby Ukraińcy wygrali tę wojnę na dobre. A zatem Rosjanie skutecznie izolują pole walki de facto, pozwalając na cienkie stróżki. I teraz jest pytanie, czy kto kontroluje zarządzanie eskalacyjne tak naprawdę? Bo jeżeli Rosjanie kształtują starcie strategicznie, że czują, że będą mieli teraz długoterminową przewagę, bo się mobilizują, bo mają zasoby 30 milionów mężczyzn, mogą zmobilizować, tak? I stracili tylko, nie wiem, 40% według estońskiego Ministerstwa Obrony, 40% czołgów i 20% BWP-ów. A zatem mają jeszcze rezerwy, a Ukraińcy potrzebują z Zachodu i ten Zachód może dawać, może nie dawać, bo jest powstrzymywany grożeniem nuklearnym. To może Szojgu, może Gierasimow uznali, że wygrają tę wojnę w ten sposób, tak? I co Polska na to? No więc i ten proces polityczny, tak samo jak te negocjacje uzbrojenia, cały czas trwa. Albo jak przesuwanie percepcji. Dlatego też Alberta poprosiłem ostatnio, żeby zaczął myśleć o tekście i tutaj mam nadzieję, że wywrzecie na nim presję, żeby zaczął pisać o tekście, jak Amerykanie mogliby dać gwarancje jądrowe Ukrainie i co musiałoby się stać, jakie zdolności musieliby na przykład bazować nuklearne na terytorium Polski. Dlatego, że zdaje się, że Rosjanie w zeszłym tygodniu mówili, że równowaga nuklearna nie istnieje, wojna w ogóle wszystko zniszczyła i nie obowiązują traktaty nuklearne. Tak? Coś takiego była wypowiedź.
To było w odniesieniu do New Start, tak? Tak.
Tak, tak. I w związku z tym no to Amerykanie mogliby też na nowo potańczyć troszeczkę nuklearnie, nie?
Ale wiesz co, to co... Tak, znaczy po raz kolejny, bo Jacek ostrzegł mnie, żeby nie robił tego, znaczy żebym nie powiedział, że to niemożliwe i nie udowodnił po prostu dlaczego. Ale warto zwrócić uwagę, że Ameryka, że tych inspekcji nie było od bardzo dawna. I nawet jak, bo to Amerykanie musieli poinformować zgodnie z prawem, Departament Stanu musiał poinformować Kongres o tym, jak jest coroczny raport, musieli opublikować na temat implementacji New Start. Ale nawet przy publikacji tego raportu, znaczy przy przesłaniu go kongresowi, bo on nie jest dostępny w otwartym internecie na razie, oni podkreślali, że jest bardzo prosta ścieżka do powrotu do porozumienia. Nie sugerowali jakichś kar, nie próbowali używać kija. Tak? W sposób jasny zależy im na powrocie do tego traktatu. W związku z tym, pomimo tego, że wiem, <laughs> że miałem działać przy założeniu, że coś takiego jest możliwe, to uważam to za fantasmagorię.
Rozumiem.
Rozumiem. No więc właśnie, więc mamy, no, ale to jest też, zobacz, to jest też kamyk do ogródka, bo w trakcie tej wojny już teraz musimy myśleć, jak będzie wyglądał pokój i kształtować strumienie na przykład pomocy Ukrainie. No, żeby kształtować również jej postawę negocjacyjną, która będzie korzystna dla Polski, tak?
Sure. To ja tak.
Czyli kształtować tak pomoc wojskową, żeby już w tej chwili kształtować jej zachowanie w kontekście, na co jest gotowa się zgodzić albo nie zgodzić.
Oczywiście. Tak.
Tylko ja na przykład nie wiem, musimy sobie to zdefiniować.
Tylko że wiesz, to powinniśmy byli też pamiętać, że znaczy, nie wiem, wydaje mi się, że mówimy o dwóch innych rzeczach. Ja chciałem powiedzieć, że powinniśmy myśleć o tym od pierwszego dnia. To znaczy o tym, jakie dokładnie, że każda pomoc polska udzielana przez Polskę Ukrainie powinna była być koncesjonowana. Znaczy oba, tak?
Tak, albo przynajmniej no, gdzieś tam coś zapisane, wnegocjowane, gdzieś w jakimś traktacie ekonomicznym, później tam gospodarczym, tak.
Sure. Absolutnie. A chciałem zwrócić uwagę, że pomimo, znaczy ja po raz kolejny jako pesymista, chyba największy w Strategy, uważam, że nikt nie odbuduje Ukrainy.
Dobra, a ja właśnie, bo bym zapomnę.
Że to się nie wydarzy. I chciałem o tym powiedzieć właśnie.
Już daj mi tylko powiedzieć jedną rzecz, Albercie. Drodzy Państwo, my w tym takim naszym natchnieniu narodowym, że jesteśmy tacy zajebiście moralni, zapominamy, że gdy, i to było przypominane, i dlatego operacja kijowska w 1920 roku Piłsudskiego była uważana za imperialistyczną przez środowiska lewicowe i później w latach 90. XX wieku też tak nie mówiono o tym. Dlatego, że prawdą jest, że jak nasze wojska szły w kwietniu i maju na Kijów i tak dalej, po to, żeby ustanowić Republikę Ukraińską, żeby ona tworzyła plan federacyjny, ale podporządkowany polityce zagranicznej Polski, to rzeczywiście szły komisje majątkowe, rzeczywiście szły znowu wywłaszczania majątków, powrót na dwory, do dworu polskiego, ale też cały plan wywozu rudy żelaza i innych metali z Krzywego Rogu, tak. Były takie te. A zatem wówczas rozumiano, na czym to polega i myślano o tym, na tamtą miarę takimi metodami jak wtedy, wykorzystując swoją przewagę no, hegemonistyczną, można powiedzieć, nad zalążkami państwowości ukraińskiej. Teraz tej przewagi nie mamy, ale tak się robi politykę i tak Amerykanie robią, tak wszyscy robią, tylko robią czasami może bardziej w białych rękawiczkach, chociaż czy ja wiem, czy w białych.
I to się nic nie zmieni, tak. Czasami szaty się zmieniają, tak?
Tak, tak.
Wcześniej były tam krój garnituru.
Ale pamiętano, jest w kulturze polskiej, jest w kulturze, w ogóle muszę zlecić komuś Strategy and Future, żeby zbadał ten wątek. Mi się po prostu przypomniało przy czytaniu teraz, jak piszę o tym tekście. A teraz jesteśmy bardziej święci od papieża, tak? To znaczy my, znaczy Polska absolutnie nie dyskutuje, a to jest wprost powiązane, skorelowane z planem zwycięstwa.
To znaczy my. Cała reszta świata nie jest, tak.
No co uważamy za zwycięstwo dla Polski w tej wojnie?
Tak, i to widać, że nie ma żadnej wątpliwości, że klasa polityczna w ogóle o tym nie myśli, że i jednocześnie to ich myślenie o wojnie tak naprawdę jest oderwane od rzeczywistości, bo oni nie ponoszą realnych kosztów ci ludzie, tak?
Nie ma w ogóle myślenia tego.
Ani ludzie, ani już nie wspominając, że im nie grozi żadne niebezpieczeństwo.
To nawet wojsko, tak? Nie jest zaangażowane w tę wojnę bezpośrednio. Więc mają zupełnie wyabstrahowany od rzeczywistości w gruncie rzeczy obraz wojny. Taki dzieciak jak król Maciuś, myślę, ten zanim odebrał swoje nauki. Tak? Że jest wojna, więc dajmy im czołgi, to wtedy wygrają. I to wszystko. Nie ma nic poza tym. A chciałbym zauważyć, że pomimo tego, że ja osobiście uważam, że Ukrainy nikt nie odbuduje. I raczej powinniśmy się zastanowić, co zrobić, jak będzie wyglądała rzeczywistość w momencie, kiedy Ukraina będzie państwem upadłym, z populacją, która cały czas toczy wojnę partyzancką z Ukrainą. No i z Rosją. Bo to moim zdaniem jest bardziej prawdopodobny scenariusz. Szczególnie, że nie wydaje mi się, żeby ukraiński... Chociaż albo jak dużo bólu rzeczywiście musieliby Rosjanie zadać społeczeństwu ukraińskiemu, żeby zaakceptowało ono pomimo buczy i terroru, tak? I oryginalnych powodów dla prowadzenia walki z Rosją, żeby zaakceptowały jarzmo.
Tak. Ale to widać, skoro jesteśmy w strefie zgniotu, to widać, jak Międzymorze jest strefą zgniotu między Oceanem Światowym a państwami kontynentalnymi. I tu się toczą te wojny, które rozstrzygają układ sił na granicach stref wpływów, gdzie jest mieszane. Dlaczego Mackinder uważał, że to jest takie ważne miejsce i że Anglosasi nie mogą go poddać, oddać, tak? Dlaczego tak to wygląda? Dlaczego Amerykanie realizują taką strategię? Dlaczego Ukraina jest młócona? I teraz jak jej zabraknie sił, w kontekście ewentualnej rozejmu, pieredyszki i tak dalej, to my zostaniemy również w tej grze na froncie walki Oceanu Światowego z kontynentem. I to jest, mówiłem o tym już w 14, 15 roku i w 16 książce. Więc no, to jest los, Ukraina nas wyręcza na razie w tej sytuacji.
To jest strefą buforową, po to się ma strefę buforową.
Tak, strefę buforową.
Właśnie.
I dlatego jej los jest absolutnie kluczowy dla Polski, więc funkcjonalnie jesteśmy w wojnie. Funkcjonalnie jesteśmy w wojnie, tylko musimy tymi manetkami przepływów do wspomagania Ukrainy lub nie, zarządzać odpowiednio, kształtować też percepcję sojuszników. To nie jest tak, że jest wojna i trzeba ją wygrać, bo każdy inaczej to rozumie. No, zwróćcie uwagę, że Amerykanie kontrolują eskalację po to, żeby wygrać na swoich warunkach. I trochę się nie liczą z krwią Ukraińców, bo daliby od razu im ten cały sprzęt, te wszystkie Abramsy daliby, F-16, które stoją, tak?
Ameryka.
Daliby te Atacamsy, tak? I Ukraińcom byłoby może łatwiej. Ale boją się rozlania wojny na region.
Według Washington Post, a chyba artykuł sprzed paru dni, Amerykanie kontrolowali wszystkie gridy, wszystkie koordynaty.
Targeting. Tak, tak.
Tak.
Wszystkich uderzeń HIMARS.
I jeszcze jedna informacja, tak, bo dlaczego mówiłem o odbudowaniu Ukrainy i o tym, że być może my nie myślimy o tym, co będzie, jak będzie wyglądał pokój, jakie parametry będą akceptowane, ale inni myślą na przykład. Nawet Ursula von der Leyen, która Nie jest najostrzejszym, jak sądzę, narzędziem w tej szopie, ale tak.
Bystrzakiem, tak?
<laughs> Ale nawet ona o tym myśli. Politico, ja pisałem o tym w Weekly Briefie ostatnim. Politico informowało o tym, że wewnątrz Komisji Europejskiej pod przewodnictwem Urszuli von der Leyen są już prowadzone przetasowania personalne, tak żeby upewnić się, że te dyrektoraty, które będą odpowiedzialne za ewentualną odbudowę Ukrainy, którą koszt wycenia się pomiędzy 300 miliardów a 1,5 biliona euro. To jeden z powodów, dla których myślę, że nikt nie odbuduje tego kraju. W każdym razie, żeby upewnić się, że te dyrektoraty będą obsadzone przez ludzi, którym Ursula von der Leyen ufa. I jakoś mam wrażenie, że jeżeli Urszuli ten plan się powiedzie, a powiedzie się, bo polskie elity nie... Myślę, że ani o tym nie wiedzą, ani nie są w stanie nic z tym zrobić. To Ursula von der Leyen, Komisja Europejska zadecyduje, jak będzie wyglądał i przebiegał i komu będą dawane kontrakty przy odbudowie Ukrainy. I to nie będą kontrakty dawane nam. Więc nie dość, że nie uzyskamy nic, to nieważne. Zostawmy to.
Ważne jest to, że się już pozycjonują do zajęcia pole position, tak? Podczas gdy nasi politycy nie gniadą.
Nawet kiedy jest bardzo, tak, nie widać jeszcze końca wojny i nie jest jasne, czy ktokolwiek te pieniądze da, ale mimo wszystko, tak.
Tak. Już podejmują działania po to, żeby odpowiednio sobie kontrolowały odpowiednie decyzje.
To nie jest niczym nadzwyczajne w normalnym kraju, ale u nas to tak nie działa.
Tak. I tym optymistycznym akcentem kończymy kolejną strefę zgniotu. Do następnego. Dziękuję pięknie. Albert Świdziński, Jacek Bartosiak.
Dzięki.